Zobaczcie, jaki mają sprawny system. Za pierwszym razem umieściłem film, który znalazłem na serwisie niezależnym, na który został włożony film związany z prawdą o pandemii. I ten film próbowałem w jakiejś części wsadzić na YouTube'a. Wsadziłem, umieściłem go, pojawił się komunikat: ten film zawiera materiały chronione prawem autorskim, w rezultacie został on zablokowany na całym świecie. Prawa autorskie. Jacy ci z youtuberzy z YouTube'a są dbający o prawa autorskie. No dobra, to zrobiłem eksperyment, nagrałem ten film komórką, opisałem go zupełnie inaczej i co się pojawia? Pojawia się ten sam komunikat. Zablokowany. Ten film zawiera materiały chronione prawem autorskim. W rezultacie został zablokowany na całym świecie. Czyli nie sczytywał. Czyli zobaczcie, jaki mają sprawny mechanizm. Ale że nie żyjemy w świecie cenzury, to są serwisy, z których można sobie to ściągnąć, można obejrzeć i ten viral już na świecie funkcjonuje. Także zachęcam Was do wejścia na zupełnie inny serwis, w którym lewicowy YouTube nie ma nic do powiedzenia, bo świata nie można zatrzymać, nie można cenzurować, można tylko próbować kreować rzeczywistość przez Facebooka i przez YouTube'a. Oczywiście z tych narzędzi korzystamy, ale nie jesteśmy na nie dzisiaj skazani. Więc zachęcam na rozsyłanie, bo znaczy, że ten film jest bardzo ważny, jest źródłem informacji i dlatego wielu się boi, żeby ta informacja się nie rozlała globalnie po świecie, ale ona się już tak rozlała. No ale oczywiście w takim kraju jak Polska, gdzie cenzura w dalszym ciągu obowiązuje, mamy próbę manipulacji, mamy próbę odbierania nam prawa do rzetelnej informacji. No to co? To umieścimy teraz ten fragment mojej wypowiedzi. A wy sobie poszukajcie tego filmu. Na pewno ktoś wam podeśle linki. Może ja. Wejdźcie na mojego Facebooka, zostawię tam link. Zobaczymy, czy zniknie.